Witajcie na tym kanale!
Dzisiaj azjatyckie rzeczy razem z Auchan. To jest niesamowite.
Egzotyczne.
Egzotyczne rzeczy.
Słuchajcie, kolejny odcinek z Auchan, by the way.
Jest, dziękujemy i pozdrawiamy Was za to serdecznie. I dzisiaj przenosimy się trochę do naszego tripu z Inez, jak byliśmy w Tokio. Tu przebitki, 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 jak byliśmy w Tokio.
Między innymi.
I tam jedliśmy trochę sushi, więc dzisiaj będziemy też jedli sushi, będziemy jedli różne inne fajne rzeczy.
Tak, to są rzeczy, które są w stałej ofercie Auchan w rzeczach egzotycznych, prawda? I tutaj mamy zestaw do robienia sushi.
Ej, sumo sushi, zestaw do sushi premium.
Czyli jak nie umiecie robić sushi, to prawdopodobnie w tym kartonie wszystko znajdziecie, bo nie wierzę, że produkcja by nam dała pudełko, w którym by nie było wszystkiego do podstawowej nauki od sushi.
Idealny zestaw także na prezent.
No widzisz.
Także jak na przykład myślicie nad jakimś prezentem, na przykład już na święta.
Albo dla swojej dziewczyny, tak jak Miki Mamadzie.
What? Ej, ale sztos.
Mamy tak, do zwijania sushi.
Dobra, opakowuję to.
Mamy sos, soy sauce.
Soja sauce.
Mamy wasabi, którego nienawidzę, więc odpuszczę. Mamy sushi vinegar. I don't like it.
Ej, robienie sushi jest super. Sorry, przesuń się, przesuń komnatę.
Nie, wiesz co, nie mogę, nie mogę.
Przesuń dupę, dzięki.
Mamy sushi rice, ale nasza kochana Natalka już nam rice zrobiła, więc rice już mamy.
Mamy?
Mamy pałeczki do jedzenia, tylko jedne, więc Mikołaj dzisiaj nie je. A nie, jednak dwie. I mamy również nori, bo ja jestem we Francji.
Ej, ja wyobrażam sobie setup, w którym na przykład ktoś ma jakąś przyjaciółkę albo przyjaciela, albo wielu znajomych i kupujecie ten zestaw i robicie sobie sushi night.
Sushi night, jaki ty jesteś romantyczny. Chyba musisz znaleźć dziewczynę.
Dziewczyny, DM-ek poproszę.
Nie, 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 nie. Lżej!
Oj, porwałaś nori?
Nori.
Sushi nori? Jesz dużo sushi?
Yes.
Tak?
Tak.
Ja właśnie mam tak, że ja nie lubię ryby, więc to jest troszeczkę problem jakby tej sytuacji.
Ale ty też jadłeś kiedyś sushi z tą dziewczyną, z którą się spotykałeś kiedyś, pamiętasz?
Czemu ty mówisz cały czas jakieś rzeczy, których nie powinnaś? Kto napisał na grupie z księdzem?
Kto to napisał?
Nie mów proszę takich rzeczy, bo potem właśnie te dziewczyny to oglądają i potem jest trochę głupio.
Przypał! Ty wiesz, jak się robi sushi?
No wiem.
No to dalej.
No to proszę, dobrze.
I do pieca.
Więc zaczynamy robić sushi, a ty w tym czasie przetestujesz może bubble tea.
Zjesz to, proszę?
Nie, dziękuję, bo jest wielki napis do not eat. A ty przetestuj sobie bubble tea.
Nie, nie, ja wolę robić sushi, ty przetestuj bubble tea.
To ja przetestuję bubble tea. Słuchajcie, o Jezus! Czemu się na mnie kładziesz? Jak my byliśmy z Inez w Tokio, to szczerze to sushi nie było jakieś najlepsze na świecie, co?
My byliśmy w jednym takim viralowym miejscu i tam było w porządku to sushi, ale bez szału. Natomiast w takim dobrym, dobry... Ryż najpierw chyba, co?
Się zje.
Dobra, ale nie, przecież można zrobić tak.
A bez kitu, przecież nikt nam nie zabroni, to nasze sushi.
Bez kitu, my tu jesteśmy szefami.
Mhm. Ja zrobię jedną rolkę, ty drugą, zobaczymy, która będzie lepsza.
Dobrze, dobrze.
Okej?
Tylko przypomnę ci, że ja nie lubię ryby.
A ja lubię, więc
No i super. To bubble tea spoko, ale słodkie mocno.
pokaż.
Natomiast ja chciałbym zrobić throwback jeszcze. Ojejku, jak żłopnie. Jezus, tyle tego wypiłaś?
Mega słodkie, ale dobre, bardzo dobre.
Inez, bo ja właśnie odnalazłem karton pod tym sushi. Jest tak. Najważniejsze składniki ryż, no to mamy. Czas na zawijanie. Na bambusowej macie rozłóż nori, błyszczącą stronę to mamy. Na środku połóż garść ryżu. No to Inez wzięła serek najpierw.
I do pieca.
Wybierz swoje ulubione składniki sushi. Dobra, umieść je na nori z ryżem. Patrzcie, ona aż zdjęła te rzeczy swoje. Zawijamy! Tak jest tutaj z wykrzyknikiem. Ja ostatni raz sushi robiłem w chacie Bagiego i ogólnie chata Bagiego jako projekt był taki bardzo...
Nie wypał.
Nie, no nie chciałem powiedzieć, że nie wypał. No czemu tak mówisz? Ja bym bardziej powiedział...
Za mocno? Przegięłam?
Trochę przegięłaś, no przegięłaś.
Przegiąłem?
Po prostu chata Bagiego była takim projektem, powiem wam, że...
Cięższe chwile.
Tak łagodnie powiem.
I do pieca.
Dobra, jak Inez to robi, to w trakcie tego my zjemy, przetestujemy sobie mochi. Jest plum flavor, passion fruit flavor i pomelo flavor. O, Michu, chcesz? Proszę, Michu. W sensie, Michu jest z nami dzisiaj na planie, koleżanka zapłaci, więc...
Ale jest niemową.
Ale niestety nie umie mówić. Daj działa.
Nikt cię nie słyszał, na szczęście, bo nie masz mikroportu.
Proszę, tak czy tak? Czy jest dobre, czy niedobre? Inez?
Jaki to jest smak?
Plum, pomelo, passion fruit.
Passion fruit.
Szczerze randomowo powiedziałem smaki, nie wiem, który jest który.
W porządku, jak żelek. Super.
No top. <laughs> Nie, Inez, ale nie ciachaj ryby, no błagam cię, ja nie lubię.
No ale tylko troszkę.
Mochi zjedzone, ale w trakcie Inez robi cały czas rzeczy, a my...
Moci.
<gasps> O, ja bym to chciał! Kimchi. Kimchi. Wiem, co to jest. Michu, kolejna rzecz, którą chciałbym, żebyś przetestował, to są takie glony. Ja je mega lubię, tylko nie wiem, czy o tym smaku to będzie najlepsze. Uwaga.
Ja totalnie nie wiem, jak się robi sushi.
Dobra, zdrówko.
Ja po prostu w to idę.
O, to zajebiste.
Ale mlaszczecie sobie. Dla mojej mizofonii to jest w ogóle...
Ale to jest super w ogóle. Inez, spróbuj.
A jakie to jest ostre?
Kimchi. Chcesz coś jeszcze?
Nie no. Ej, to dobre.
<gasps> Dobra, to odstaw, dzieciaku. Patrz to lepiej. Azjatycki deser z kawałkami galaretki. Ja to kiedyś kupowałem, jak robiłem chłacze z Maćkiem. Obudziłem się wtedy o 3 rano i bardzo byłem spragniony, więc robiłem chłacze.
Ja nie wiem, czy New Geny będą znać ten trend.
Jaką byśmy chcieli, Michu, zjeść? Strawberry, lychee, może...
Nie. Okej.
Tom? Co to jest? Mango? No dawaj to. Ej, realnie stojąc w tym studiu, ty byłeś w Tokio, ty byłeś w Tokio, ja byłem w Tokio. To jest niesamowite.
To prawda. Naprawdę.
Ej, robisz super to sushi, tylko bez tej ryby.
Dobra, no przeżyjesz troszkę łososia.
Nie przeżyję, nie lubię.
Ej, potrzebuję łyżkę. Pójdziesz po łyżkę?
Tak, idę. Michu, zajmiesz się Ineską na chwilę? Ona bardzo lubi, jak się ją tak weźmie, wiesz, przytuli, coś tam.
A może nie. Nie dotykaj mnie, nawet nie próbuj.
Już nie potrzebuję, Mikołaj, dzięki.
Tak? Nie potrzebujesz łyżki? Proszę, Michu, to łyżka dla nas. Co, chcesz to tak zjeść? No. Ej, w ogóle to jest super, że my dzisiaj też mamy trochę ten odcinek, tak jak ostatnio z Nez, że jedna osoba nie mówi.
Biszkopt! 4 jaj! Aha, że ja biszkopt? My biszkopt, ty krem! Ja czuję, że ja się drę.
Na łapę sobie to wysyp i po prostu to zjedz. No i co, Michu? Kurde, wywalisz to, ziomek! Zaraz to będzie lipa z tym, daj to po prostu, patrz. Można też to zjeść tak. Wszystkie te rzeczy są mega słodkie. Jeżeli ktoś jest takim gigafanem słodkości, giga słodziakiem, to let's go.
Giga słodziakiem.
Okej, spoko, nie? Natomiast najbardziej z tego wszystkiego jaram się tym zestawem sushi. No myślę, że to jest coś takiego najfajniejszego.
Dobra, uwaga! Bo to może wyjść albo nie wyjść.
Michu, pokaż rękoma, czy myślisz, że Inez wyjdzie to sushi? Tak, że wyjdzie. Ojej, jaki fajny, wspierający kumpel. Jak to wygląda teraz? Że mi nie wyjdzie. A chcesz na przykład ty wyjść z tego studia? Dzięki, stary. Siemanko, cześć. Zostaliśmy sami. No i co?
Mogłoby być lepiej, ale też nie jest najgorzej, uważam.
Ale?
To jest moje pierwsze sushi w życiu.
Serio?
Mhm.
Nie, ja lubię sushi, bo sushi dla mnie jest takim daniem, że czuję się po nim lekko, no ale.
Dobra! Pitu, pitu! Pitu, pitu! Czy możemy zrobić zbliżenie na tą roleczkę? Zaraz wracam, umyję tylko szybko rączki. Mikołaj, tylko nie zepsuj!
Chcesz zjeść? To chodź, dawaj, zjedz, zjedz. Michu, dawaj. Zjedz, jeden zjedz, ja powiem, że ja go zjadłem. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, zajebiste!
No nie! Zepsułeś?
Nie, serio.
Zepsułeś?
Zjadłem sobie dwa kawałki. Tej ryby nie czuć jakoś mocno.
Gdzie wyrzuciłeś?
Zjadłem.
Głupku, wiem, że wkręcasz. Co zrobiłeś z tym?
Zjadłem!
Jesteś mega głupkiem. Dobra, to teraz off camera. Co, gdzie to jest? Co z tym zrobiłeś?
Michu to zjadł. No i Michu mówi, że Michu nie lubi ryby. Lubisz rybę? Nie lubisz ryby. <laughs> Co za ziomek.
Gdzie tu są jakieś małe talerzyki? No to z czym ty to zjesz? Samym awokado i ryżem?
Ja bym chciał... A tam nie ma kraba? To nie jest krab?
Jest.
No i właśnie, dlatego.
Ale to poczekaj, czekaj, bo ja chcę najpierw spróbować on camera.
No dobra.
Dziękuję.
A ty musisz na talerzyku, nie możesz tak z łapy?
No nie no, sos sojowy z łapy?
Aha, dobrze, racja. Widzowie, ja zaraz będę wjeżdżał w swoje sushi, ale najpierw Ineska skosztuje swojego. Zobaczymy, czy jej to wyszło po prostu. No i daj znać. Ale tak szczerze daj znać, dobra?
Ale coś do tego dodałeś?
Nie, przysięgam, że nie. I co?
Bardzo dobre.
Spoko, nie?
Mhm.
W sensie nie jadłem tego, ale... Widzowie, także teraz wjeżdża szef kuchni, który pokaże wam, jak się naprawdę robi sushi.
A ja wypiję sobie Lady Boba. Bubble tea matcha latte.
Lady Baba. Ej, a jak chodzicie coś zjeść ze swoim chłopakiem, to gdzie najczęściej chodzicie?
<clears throat> Na polskie jedzenie do mojej i twojej ulubionej restauracji. To tam na tatarka i na rosołek.
Aha, na tatarka? Okej.
I jeszcze była kurkowa zupa ostatnio, jako zupa dnia.
Serio?
No i jeszcze miałam fazę przez całe lato na grzankę z kurkami z jednej knajpy, ale też nie zdradzam gdzie.
Księżniczka gatekeepuje. Ja na przykład najbardziej...
Ej, to smakuje jak jakiś napój z Japonii, spróbuj.
Może dlatego, że jest to...
Jakieś jakie piliśmy.
No wiem. Tak jak w automacie byśmy to kupili, co? Dobra. Słuchajcie, ryż już włożyłem. Teraz wjeżdżam z... Co to jest? Philadelphia? Sosik, te sprawy? Sos cząstkowy, dobra.
Nie zasłaniaj mi.
Proszę. Jak coś, to mi powiedz, jak coś źle robię. Teraz wjeżdżamy w awokado. A jak to awokado mam pokroić? Jakiś pomysł?
Mikołaj, twoja dziewczyna przyszła, to ogląda.
Co? No tak. Ja wszystko wiem, moja przyszła dziewczyna, jak to pokroić, jak coś.
Ja nie zjem tego, jak to będzie ze skórką.
Nie jest ze skórką. Tu skórka zeszła akurat. Dobra, biorę teraz kraba. Ja akurat kraba lubię, więc myślę, że to wyjdzie naprawdę spoko.
Shotgun nie jem tego.
Ej, jakby widzę opcję, gdzie mam więcej czasu i naprawdę robię sobie sushi w domu. W sensie robię sobie sushi night po prostu.
Ja nie widzę opcji, kiedy ty masz więcej czasu.
No tak, to prawda. Ale jakbym miał właśnie więcej czasu, to bym coś takiego zrobił. Dobra, to mamy to, to mamy to. Jesteśmy już naprawdę bardzo blisko, bardzo blisko końca. Jeszcze ogóreczka byśmy sobie tutaj skroili.
Nie, nie lubię ogórka.
Ale to nie, to jest dla mnie bardziej niż dla ciebie, wiesz?
No ale tak to bym mogła spróbować. Boli mnie strasznie uszko.
A może za dużo słuchałaś na przykład naszych przyjaciół z dre$$code? Eryka, Maćka.
Ja akurat ich nie słucham.
Dobra, widzowie, mamy moją rolkę, która no, wygląda dość grubaśnie, ale też myślę, że to nie jest powód, żeby się stresować tym jakkolwiek.
Jak ty ją zawiniesz, powiedz mi?
Patrz, właśnie zrobimy tak. Robię naszą rolkę i zaraz zobaczymy, co nam z tego wyjdzie ciekawego. Dobra? Oj, ogóreczek jeden nam wyleciał.
A, coś tu się pali!
Styrta się pali. Dobra, widzowie, proszę zobaczyć, to jest mój jeden susz.
To.
Maczamy go. No, że to jedynie ryż my trochę zrobiliśmy źle, ale poza tym wszystko jest, kurde...
Pyszne, co?
Wiadomo, że jest to troszeczkę takie, bym powiedział, domowe sushi.
A zjesz to proszę jak rollo?
Jemy nasze rollo sushi.
To jest pomysł na biznes. No brawo, super!
Naprawdę spoko. Dziękujemy widzowie za ten świetny odcinek. Na chwilę przenieśliśmy się do Tokio, wtedy jak byliśmy. Jak
Boże, ja bym tak mega chciała, puścisz mnie na daily. Proszę. No Mikołaj, kurde.
na daily skupiamy się na daily, a nie na podróżowaniu.
Ciekawe, kto to mówi. Osoba, której nie było 2 miesiące.
Pozdrawiam was, bo robi inne rzeczy.
No, ciekawe jakie.
Bardzo ważne. Pozdrawiam was, widzowie.
Do widzenia!
Elo!